Kontynuujemy znowu naszą grę Zomboid. Weźmiemy sobie zapis, który tam mieliśmy. Zaczniemy następną przygodę następnej postaci. Ciekawe, co tym razem się wydarzy. Standardowo po prostu będę powtarzał te chyba najlepsze rzeczy, które mogę wykorzystać do danej postaci, czyli tutaj będzie trzeba zwiększać po prostu gimnastykę. Dobra, kim gramy? Kyle Branch. Dobra. Mieszkanko dosyć spore. Mamy książki. Naprawa pojazdów. No to standardowo chyba poczytamy te książki. To jest dosyć nudne w tej grze, że jak zginiemy, to i tak będziemy musieli z tysiąc razy powtarzać to samo, czyli czytać książki. Może jakieś nagrania znajdziemy. Standardowo będziemy głodzić też naszą postać. Tutaj przeczytamy aż trzy książki, także czekamy, aż to przeczyta wszystko. No, przyszedł listonosz. Dobra. Dzień dobry. Och. Niech wybije te okno. O ile mu się uda. Postaramy się typa załatwić. Mamy zegarek. Ha, mamy kurtkę. Tu już możemy potargać t-shirt, żeby nam za gorąco nie było. Podrzymy też skarpety. Mamy spodnie dżinsy, także osłonią nas. No i dobra, może coś zjemy już przy okazji, jak już taka akcja była. Napijemy się. A że zasypia na stojąco, to pójdziemy spać. Nie ma zasłon. Poszukamy jeszcze zasłony.
Naprawa pojazdów to jest znowu to samo. Szkoła przetrwania, to może się przydać. Fitness klub, przysiady. Nie wiem, <laughs> to chyba też może się przydać, nie wiem. Wędkarstwo, dużo książek ma. Czyli dużo umiejętności zdobędziemy od razu. No dobra, na, trochę na pałę pójdziemy spać. A na ziemi. Na łóżku śpi. Miejmy nadzieję, że nas nic nie zabije. Dobra. Coś tutaj nie dokończyłem, ale może gimnastykę wykonam. Włączę sobie to nagranie. Może to zwiększy jakoś regularność tej gimnastyki. Tutaj sobie przeciągniemy. Ściszymy telewizor.
Mister President, welcome to Fox News. I'm Bob Sanders.
I będziemy ćwiczyć.
In a recent issue of our interview with former President Clinton. This week, he hosted his second annual Global Initiative Forum.
Chyba nic nie dało. Szkoła przetrwania. Dobra, zobaczymy jeszcze tą kasetę.
More than seven billion dollars was pledged to tackle some of the worst problems in developing countries, such as poverty, disease, and climate change.
Jeszcze raz przysiady. O ile będzie w stanie. Dobra, już się zmęczył.
As part of the conference, Mister Clinton agreed to his first
Odpoczniemy na krześle.
one-on-one
Napijemy się z kibla. Ta szkoła przetrwania się nie otworzyła. Trzeba wyjąć tą kasetę i włożyć poprawną.
to build a new
Jest. Coś nam się zwiększyło. Stolarstwo. To ciekawe, że szkoła przetrwania zwiększyła nam stolarstwo. Dobra, dalej czytamy książki. Tutaj umiera z głodu.
tone in which I said it was actually
Ale to chyba zdążę przeczytać książki. Szybko nie umiera.
How do you rate, uh, compare the perils of being in such a
Zobaczymy, czy mamy patelnię. To gotowanie nam się zwiększy.
Jest do grillowania. Nie wiem, czy ten na tej grillowej będzie w stanie. Będzie w stanie. O, nawet kiełbasę może. Ale zrobimy z tej wołowiny. Będziemy mogli w stanie sobie normalnie, jak cywilizowany człowiek, zrobić żarcie. No, włączamy i robimy. Trochę to potrwa. Przyspieszymy czas. Wow, wow, bo się spali. Dobra, jeszcze jedno zrobimy. Hobby jest nie na żarty. A, miesza z tym. Yy, tak, to już chyba przeczytaliśmy. Nie. Goście przyszli. Chodź. Byle się w głupi sposób tutaj nie wkopać. Czy ktoś coś słyszał? O, kluczyk weźmiemy sobie. O, kuźwa. Dobra, widzę, że więcej jest gości do zabawy. Jest trochę wkurzające. Ale dopóki możemy, to robimy to. Dobra.
Mamy klucz, tutaj jest za bardzo o, o, klucz do drzwi, może się przydać. Także bierzemy. Jest lepszy zegarek. Ten możemy oddać. Więc jest powolny progres. Tym bardziej, że załatwiliśmy już kilka zombie, a załatwiliśmy ich sześciu. Ten ma jakąś bluzę, tak mi się wydaje. Bluzę z kapturem. Wyczyścimy ubrania, o ile jest mydło. Chociaż myślę, że te mydło jest na razie zbędne. A teraz chłop nie zaśnie chyba, chociaż zobaczymy. Będzie spał. O cholera. Czy to przeżyjemy? A nie. Dobra. Myślałem, że tutaj wybita była szyba. No dobra, czytamy dalej książki. Jeszcze trochę było do przeczytania. Tą puszkę się pozbędziemy. Ta książka już nam się nie przyda. Ta też nie. Ten budzik też się nam nie przyda. Jeszcze pozbieram to szkło. Tak. Skaleczył się hop. Gdzieś tutaj ktoś wybił szybę. Mamy gości. Trzeba zachować spokój. Usuniemy to, żeby się nie skaleczyć przy jakiejś zadymie. Też umiejętności nam się zwiększają. Chyba konserwacji. A tutaj widać, że wszystkie szyby są całe. Ale chyba z tego pomieszczenia już nic nie wyedukujemy się. Kiedyś tutaj zawsze można wrócić. Ale te książki po całym świecie są rozrzucone. No, weźmiemy na razie to, co będziemy w stanie otworzyć.
No i dobra. Zjemy sobie puszkę. Zdejmiemy bandaż, zobaczymy, co tam się dzieje pod nim. Chyba nic. Jest małe zadrapanie. Widzę, że z mikrofalówki też można korzystać. Idziemy dalej. Tu jest pomieszczenie, można by było sprawdzić. Ale na razie ostrożnie. Bo już hop mnie zauważył. W sumie mnie nie zauważył. Nie wiem, co oni tam szukają. Może tam została wybita szyba. Ostrożności nigdy za wiele. Hmm, tutaj są dobre rzeczy. Oczywiście zamknięte. Nie wiem, jakim cudem. Swetr. Nic tu nie ma. Dobra, zobaczymy przez okno, czy uda nam się wejść. Najwyżej wybijemy tutaj szybę. Ale nie było potrzeby. Latarka może się przydać. Deska, młotek jak najbardziej. Taśma też. Pudełko gwoździ oczywiście, że tak. Z tego nie będzie potrafił nawet z agregata korzystać, bo trzeba się nauczyć. No i co, idziemy do następnego budynku. Tu chyba do następnego się przedarły zombiaki. Trzeba poobserwować teren, jak wygląda. Na pewno tutaj się wdarł jeden. Usuniemy szkło. Tutaj przechodząc też zrobimy hałas. Rozbite szkło usuniemy. Dobra. Mamy śrubokręt. Mamy czasopismo. Tutaj dużo rzeczy będziemy w stanie zrobić. Trzeba zobaczyć te tereny, bo tutaj jest zombie gdzieś na bank. Tu nie ma sypialni? Nie, no tam jest sypialnia. Mi się wydaje, że zombiak będzie pod łóżkiem. One tak się lubią chować. Na razie sobie przeczytamy czasopismo.
Wyczyścimy te kawałki materiału, bo to i tak... Dobra, wyczyścimy wszystko. Dobra. Zjemy sobie jabłko. Trzeba się odchudzać. Jest kolejna patelnia. Czy ją brać, czy nie brać? Jest otwieracz do puszek. Trzeba zobaczyć inne rzeczy. Czy da się to rozmontować, to łóżko? Piły ogrodowej nam brakuje. Także na razie nie. Zbieractwo. Oczywiście, że przeczytamy sobie.
Interview with former President Trump. This week, he hosted his second annual Global Initiative Forum in New York.
No i dobra, umiejętności już tutaj nam się polepszyły. Napijemy się.
Disease.
Pójdziemy naszą postacią spać i myślę, na tym zakończymy odcinek.
Dubious
Oby ten zombie nie był.
New Sunday. The ground rules were simple.
Kalesony. Mogą się w zimę przydać. A ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Cześć.